Tam, gdzie Franek.
No tam je.
Spójrz się za siebie, bo się zesnuć.
Także witajcie na Krupówkach. Wszystko pootwierane. Sezon w pełni. Ludzi masa. Najechało się, pogoda się zrobiła. Przede wszystkim przestało padać. To wam powiem, że jest na plus, bo nie pada. I wycieczki się pokazały z różnych krajów w ogóle. Widać gości ze wschodu tak samo. No różni są, różni. I tak samo z Emiratów Arabskich, no z różnych rejonów. Widać, przyjechało ludzi. Jest pełno. Powiem wam, że sam jestem w szoku, że to tak szybko przyjedzie tyle ludzi. Bo naprawdę ten weekend, weekend, o, promocje są dwadzieścia osiem złotych.
Tak.
Schronisko Krupówki Bristol, gdzie to jest?
Schronisko tu jest. dwadzieścia metrów.
dwadzieścia osiem złotych obiad, tak?
I jeszcze oprócz tego dużo dań.
Także powiem wam, ceny są promocyjne, nic tylko przyjeżdżać teraz. No nie?
Tak.
Dobre ceny w Zakopanem, dobre ceny. Także powiem wam, widzę, że nie było ludzi, ceny opuścili, ceny są niższe. Także myślę, że to też wyjdzie na plus, że nie było tych ludzi i teraz, teraz oni trochę porobili te promocje, porobili, porobili po prostu dobre ceny. Widzę, obiady są w granicach trzydziestu złotych i można smacznie zjeść za te pieniądze. Poopuszczali te ceny, widzę ludzie, bo, bo nie było ludzi, no i, i muszą troszeczkę zejść z tych cen, no bo wiadomo, że wszystko jest drogie i ludzie też trochę oszczędzają, no.
Wszystkim nie, po, nie poszły pensje do góry dwa razy, tak jak ceny poszły do góry praktycznie wszystkiego. Kiedyś obiad można było za dwadzieścia złotych zjeść. Te czasy się skończyły. Ale patrzcie się, ile ludzi. Dość dużo jak na ten okres. Pokazali się. Pogoda w miarę fajna, nie pada. No to i ludzie są. Wiadomo, że w niektórych knajpach ceny są wyższe, no bo jakość też. No nie? Że liczą na to, że mają jakieś coś lepszego, no to, to, to wyższe pieniądze. Ale myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Każdy znajdzie coś w dobrej cenie. Także tylko trzeba szukać. O, tu fajna knajpa, owczarnia. Dobre mięso mają tutaj z grilla. Także trochę ludzi jest. Takie widoki dzisiaj. Ja mam troszeczkę rzeczy do załatwienia, ale chciałem wam nagrać Krupówki na szybkości. Jak to wygląda. Tutaj park jest fajny. A już nieraz tutaj byłem chyba. Chyba będzie burza na wieczór, bo jednak ciepło jest i trochę słońce przypieka. Patrzcie się, tu jest taki fajny park. Tam od Krupówek w prawo się odbija. Fajnie Gubałówkę dziś widać. Przepiękna pogoda się zrobiła. Wiadomo, że przychodzą takie burze i troszkę popada, ale to jest chwilowe. To wszystko jest takie chwilowe. Jednak jeden dzień był taki, że padało cały dzień przedwczoraj, a teraz to już jest fajnie.
Ja jestem ząbkiem, moje ręce to jest nitka dentystyczna. Nisko bardziej.
Także Zakopane blisko z Chorwacją jest. Widzieliście wystawę. No i uciekam na Krupówki do pracy. Jeszcze wam Giewont pokażę. Tutaj ładnie widać go. Tutaj są korty do tenisa. A tutaj do koszykówki.
Także tyle z Krupówek na dzisiaj. Pozdrawiam Was. Subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę i do następnego. Hej!
Wody nie ma.